Lotnifa? A nie lotnifa, nie?
Łe! Łe!
Jeden.
Biegnie do ciebie, tutaj! Robię mu plecy, podaj się, podaj się, plecy masz! Mówiłem.
Jeden.
Trzymaj się, biegnę, robię mu plecy! Podaj się, podaj się, plecy! On ma golda dwójkę.
Robi staty. 4,
Jak to jest, że ja jego rangę widzę?
Tam czysto chyba. Pewnie stoi tam.
U mnie jeden, leży.
Stało mu mnie, u mnie czysto.
U mnie jeden, leży. Mhm.
Gdzie on ma spawna?
Idioto, rudy tępy!
Ale to chyba nie ma. Zostały nie ma.
Leży.
No. Wilku mowa. Wiesz? Nie chcę się z nim grać, bo i tak zaraz zdechnę.
Pa, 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 pa! <laughs>
Musisz wyjść na...
Leży!
Dobrze!
Dymisz.
Weźcie go naprawcie, bo ja patrzyłem w tył.
Odbicie! Nice, dawaj. Nice. Wstań se. Naprawiaj to, podmienicie F6. Podmienicie F6, naprawiaj to. W tej chwili, Rutkowski.
No to załóż.
Naprawiaj!
To ja, kurwa, idioci.
A! Bo ktoś odbija.
Biegną do was skurwysyny.
Strzelają!
Otwórzcie ktoś tą rajotkę.
Nie no, ale że ja dostaję na dziurę.